Witam wszystkich słuchaczy. Nazywam się Włodzimierz Baszniak. Dzisiejsza edycja jest przedłużeniem edycji o wyborze psa. I dzisiaj rozmawiamy o cechach różnych ras. Ta edycja jest poświęcona dlatego, żeby wytłumaczyć, kiedy człowiek wybiera jakąś rasę, czym oni różnią się. Dlaczego są. Jakby nie rozbieramy niuanse, a wyłącznie najważniejsze podstawy. Okazało się, że jednak większość ludzi nie mają pojęcia o cechach ras. Skąd to tak wyszło i wychodzi? Wychodzi to z tego, że w PZL konkretnie mamy sędziów, jaki po prostu nie powinni być sędziami. I takich ludzi jest bardzo dużo, jaki sędziują i nie mają wiedzy. Nie mają wiedzy podstawowej. Drugi problem wynika z samych hodowców, jaki hodując psy jakiejś rasy, oni tłumaczą swoje błędy albo to, co u nich nie wychodzi, to, co oni nie mogą może nie wyprodukować, ale wyciągnąć z rasy, to, co ma być cechą rasową, oni tłumaczą, że to jest niepotrzebne, że to nie jest cecha tej rasy. Dlatego powstała ta edycja, żeby to wszystko wytłumaczyć i postawić kropkę nad tym, co oni gadają i co przekazują niewłaściwą i nieprawdziwą wiedzę. Każde moje słowo można potwierdzić w książkach. Ja nie mówię o jakichś tajemnicach tutaj. Ja mówię podstawowe rzeczy. Po prostu podstawowe rzeczy, jakie jest opisane dla każdego, dla każdej rasy. Tą cechą, dlaczego ona powstała, jaka ona ma być, czemu my ją lubimy za to, czy inną, jak to mówi się, czy inną jej samą tą cechę pracy. Ja nie będę rozdzielał konkretnie po rasom. To będzie uogólnione po grupach.
<clears throat> Dlatego, żeby wy po prostu załapaliście to, co jest najważniejsze, kiedy będziecie grzebać się w tym materiale, w tej informacji. Bo informacji jest naprawdę dużo i człowiek z powodu tego, że jest naprawdę że tej informacji jest naprawdę dużo, człowiek gubi się po prostu. Gubi się, gdzie jest prawda, gdzie nie jest prawda. Bo każdy mówi na swoją korzyść, można powiedzieć. Tylko dlatego, żeby sprzedać szczeniaka. Zapominając o tym, że musi być to, że rozwój rasy jest pierwszorzędnym w porównaniu do produkcji szczeniąt. Produkcja szczeniąt powstaje tylko wtedy, kiedy naprawdę osobniki cechują się odpowiednimi cechami. Jak to mówić? Myślę, że zrozumieliście, o co mi chodzi. <clears throat> I tak. Zaczniemy od grupy norowców. To jest duża grupa, ale najważniejszą cechą norowców jest oczywiście, że norowanie, polowanie na norach. Dlatego powstali te psy. <clears throat> Co oni mają robić? W tych psach jest dwa zadania, jakie oni muszą spełnić. To jest wygonienie, wypędzenie drapieżnika albo go wyciągnięcie. Trzecie zadanie to jest, kiedy my polujemy na borsuki, to jest utrzymanie drapieżnika na miejscu, żeby można było dokopać. I tutaj już albo chwytem, albo oszczekiwaniem i podgryzaniem. Od czego zależy ta praca? Praca zależy od tego, po pierwsze od gabarytów i fizycznych możliwości psa. Przykład. Pies, jaki ma 6 kg, on nie da rady zagryźć lisa, jaki ma przykładowo duży samiec tam 11 kg, 12 kg. W wąskim miejscu on nic nie zrobi. Za mały piesek. Jaki by on nie był mocny, nie da rady. Ale wypędzić go, to już druga sprawa. U niego jest większa szansa. I wtedy, i tak samo, że przekłada się, jeżeli pies jest duży, jest możliwość, sama nora pozwala, jego zadaniem i on powinien tak robić, on musi wejść, założyć chwyt, udusić i wyciągnąć, jeżeli jest możliwość. W najlepszym wypadku oczywiście, żeby wygonił.
I trzeci, utrzymywanie na jednym poziomie, że pies przyciska drapieżnika do kotla, w kotle utrzymuje albo chwytem, albo oszczykiwaniem z podgryzieniem. Wtedy myśliwy dokopuje się i wyciągamy to wszystko. To jest podstawa, dlaczego byli stworzone norowce. Wszystkie inne prace, jakie dokonują norowce, to jest jako dodatkowe. Trzeba zrozumieć. To nie jest pierwszorzędne, to jest dodatkowe. Następna grupa to szpice i lajki. Ważną cechą tych psów, że oni polują faktycznie na wszystko i mają podzielone linie do dyspozycji na różne gatunki. W samych tej rasie jest podzielone. Najważniejszą cechą jest to, że oni głoszą na oko. Oni nie głoszą na tropie, oni wyłącznie głoszą na oko. Jak oni widzą, to oni głoszą. To jest cecha specyficzna wyłącznie dla szpiców i lajek. Z historią tak złożyło się, że podejście do nich jest różne i do nich też stawiali się różne wymagania i polowanie z tymi psami wyglądało też różnie. Także tutaj trzeba rozumieć, że to jest szerokie pojęcie z polowania z tymi psami. <clears throat> Gończe. Najważniejszą cechą gończych zawsze było i będzie i zostaje to, że oni głoszą nie widząc, a idąc po tropie. Faktycznie idąc po świeżym tropie. Jak się z tymi psami polowało? Polowało się tak, że pies, jaki staje na trop, idzie dosyć daleko, musi iść dosyć daleko, po tropie głosząc, podnosząc zwierzynę, jaka i tak chodzi w kółko. Co to oznacza? W kółko albo ósemki. To oznacza, że zwierzyna zawsze wraca na to miejsce, gdzie ją podnieśli, gdzie była podniesiona. Zadanie gończego po prostu gonić do tej pory, dopóki ona nie wróci na to samo miejsce.
A myśliwy po prostu stoi w tym miejscu, gdzie było podniesione zwierzę, jakie wraca na swój rewir, na swoje miejsce, gdzie było podniesione, bardzo blisko, orientując się na głosie gończego. Ważny moment. Tak wygląda praca gończego. Teraz my widzimy, że... A, jeszcze jest ważny moment. Niektóre rasy gończe pracują trochę inaczej. Oni głoszą na gorącym tropie, nie na oko, na gorącym. Ale idą krótko. Oni idą krótko, dlatego żeby pracować wyłącznie w miotach. To są psy wyłącznie dla zbiórówek. I tutaj trzeba ich rozróżnić, że są takie i takie. Ale gończe, powtarzam jeszcze raz, nigdy nie powinni głosić na oko. Głoszący gończy na oko to nie jest gończy. To nie jest praca gończego. Gończy powinien wyłącznie głosić na tropie. To jest prawidłowa praca gończego. Jest jego cechą. I nie trzeba, jak to mówi się, okłamywać ludzi, że gończy ma pracować jakoś inaczej. To dla tych ludzi mówię, kto stara się to wszystko odkręcić kota ogonem. Płochacze. Płochacze to są psy, jakie podnoszą i mieli zadanie podnosić i aportować strzelone ptactwo. <clears throat> Oni różnią się od wyżlów tylko tym, że płochacz nie robi stójki. Płochacze mogą być różne rasy też mogą ploszyć, tylko płochacz różni się od innych ras tym, że on ma predyspozycji do aportowania, genetyczne predyspozycje, że go łatwo nauczyć prawidłowego aportowania. I to jest ta różnica. Wyżle. Najważniejszą cechą wyżla jest to, że pies robi stójkę. Wszystkie inne cechy, co my chcemy tam od wyżla, żeby on pracował po farbie, jeszcze coś, to już dodatkowe. Ale najważniejszą cechą wyżla to, że on robi stójkę. Stójka musi być wrodzoną cechą wyżla. Wszystkich wyżlów.
Także niektórych spanieli. Taki jak na przykład bretoński spaniel. Mały piesek, jaki naprawdę robi duże wrażenie podczas swojej pracy. Retrievery. Retriever to są psy do aportowania, do ciężkich warunków w aporcie i do tego, że trzeba było zbierać kilkanaście strzelonych kaczek, bażantów, ptactwa i on musi dobrze pamiętać, gdzie co spadło. <clears throat> I pracować w ciężkich warunkach, kiedy jest zimno, lód, kiedy jest zimna woda. To są psy, jakie cechują się genetycznie, że oni dosyć inteligentne, zrównoważone i mają ogromną chęć do aportowania. Dyspozycja do aportowania u nich po prostu niesamowita. Powtarzam jeszcze raz, już to mówiłem niejednokrotnie, że predyspozycja do aportu i sam aport to dwie różne rzeczy. Aport to jest wyszkolony, a predyspozycja do aportu to jest genetycznie uwarunkowane. Dalej idą, my już mniej wykorzystujemy tutaj, ale w Ameryce wykorzystują te psy sketch dogi. Do nich można zaliczyć i nawet i hajde teriery. Różne teriery, duże. Buli, różne. Cane Corso i wszystkie w takim typie psy. Ich praca polegała na tym, że oni pracowali bardzo ostro i pracowali faktycznie po tym, jak odpracuje gończy. W większości ich zadaniem było schwytanie albo dobicie zwierzyny. Te psy mieli chwytać wyłącznie. Ich zadaniem było chwytanie. Następny to są bardzo kontrowersyjne psy, harty. Harty są różni się od swoich zadań wewnątrz samej grupy, ale najważniejszym zadaniem harta jest złapać drobną zwierzynę. To może być zając, lis, wilk, szakal, także trochę większą sarnę i różne antylopy.
Ważniejszą cechą harta jest pracowanie na oko, ale niektóre harty pracują i nosem. Niektóre ich osobniki, oni też są psy i też potrafią. Pracują nosem, dlatego żeby wietrzyć, znaleźć i pogonić i złapać zwierzynę. Harty, jak i sketch dogi wymagają mocnego treningu, dużej wiedzy w przygotowaniu samego psa. Nie da się po prostu wziąć psa i żeby on tak łatwo się wszystko robił. W większości, jeżeli wy tak weźmiecie takiego psa, on będzie pokaleczony. Chcę od razu rozbić te mity, co opowiadają o hartach, o krzyżówkach hartów, że oni wszystko łapią, że to są pies kłusownika. <clears throat> To są radzieckie bzdury, jakie narzucali komuniści, dlatego żeby zniszczyć inteligencję. I kiedy powstał sam Związek PZL, to tam w pierwszych rzędach byli komuniści Związku PZL. I te przepisy, jakie związane z hartami, z polowaniem na zające, z gończymi czy z innymi rasami, było zabronione. To jest komunistyczne przepisy. I do dzisiaj jeszcze siedzą w PZL komuchy, jakie po prostu nie dają odrodzić się temu wspaniałemu polowaniu. Nie dają po prostu. I uwierzcie mi, że nie będzie to tak łatwo, żeby to wszystko zmienić, dopóki oni tam. Niestety mamy taką prawdę. To jest prawda. <clears throat> Jeszcze jeden fakt, bardzo ważny wam powiem, jaki po prostu wy możecie nie wiedzieć w sprawie hartów. Robiło się w ciągu 5 lat i jest to przez Instytut Badawczy Zwierzyny Drobnej we Wrocławiu. Robiło się na terenie, nie dokładnie nie powiem na jakim obszarze w Polsce. W Polsce przeprowadzono badania, że tam pozwolili popolować z hartami trochę. Okazało się, że stres, jaki wywołuje hart przy pogoni za zającem, powoduje, że oni zaczynają rozmnażać. I to mocno rozmnażać. I hart wyeliminuje, okazuje się, że wyeliminuje tylko słabsze osobniki, a dorosłego, mocnego zająca złapać nie da się. Tak samo jak i sarnę.
To jest potwierdzona prawda, jaką wam też nikt nie powie. Bo to jest niewygodna prawda o chartach. Ja osobiście odpolowałem z chartami 15 lat na Ukrainie. Dobrze wiem, jak to jest. I dobrze wiem, jaka to jest ciężka praca, kiedy ty pracujesz z chartem, dlatego żeby on w ogóle zaczął łapać chociaż coś. Także kiedy opowiadałem, że krzyżówki jakieś tam coś lapią, to jest po prostu totalna bzdura. Oni lapią przypadkiem. To tak samo jak łapie jamnik. Przypadkiem może złapać zająca, kiedy ten śpi. Zasnął. To jest to samo. To co, my będziemy mówić, że jamnik może złapać zająca? No nie, to jest bzdura. Nie może. No takie bzdury chodzą po polskich terenach. Niestety tak jest. Trochę odszedłem od tego, ale chciałem podzielić się taką wiedzą, bo to naprawdę trochę boli, że nas okłamują, że nie mówią prawdy. Chciałem wam przekazać tą prawdę, jaka jest. Dziękuję wszystkim. Mam nadzieję, że ta wiedza, jaką przekazuję, pomoże wam w prawidłowym wyborze rasy i psów. Jeszcze raz dziękuję wszystkim. Miłego dnia. Sława Ukrainie!